Przez to, że jest taki nawał ludzi, którzy studiują zarządzanie, mam większe obawy, że nie znajdę pracy.
To nie będzie tak, że my otworzymy firmę i za 2 miesiące będzie nas stać na wakacje na Dominikanie.
Niestety piekło jest wybrukowane pracodawcami, którzy mieli własne biznesy i polegli.
Często spotykam się ze zdaniem, że studenci zarządzania nic nie robią.
W rozmowie z klientem nie wychodź z produktem, bo nikogo nie obchodzi Twój produkt.
Miałeś świetne wyniki z matury. Dlaczego zdecydowałeś się na uczelnię prywatną, za którą musisz płacić?
Na publicznej uczelni nie ma praktyków.
Czujesz się oszukana przez uczelnię?
No na pewno.
Niektóre sytuacje doprowadzały mnie nawet do płaczu.
Ty jesteś introwertyczką, tak?
Tak.
I tu może się pojawić problem.
Kierunek studiów nie ma żadnego znaczenia.
Najczęściej słyszane słowo przez sprzedawcę to jest słowo nie.
Do końca nie wiadomo, co po tych studiach można robić.
To nie jest tak, że nie wiem, nie znajdziemy potem pracy.
Chodzi o determinację.
Jesteśmy młodzi, mamy kilkanaście lat i podejmujemy decyzję o naszym całym życiu przyszłym.
Najtrudniejsze to jest to, żeby się przedrzeć przez tą grupę ludzi, która jest taka sama jak ty, czyli studiowała zarządzanie.
Znasz takie osoby, które mimo wszystko skończyły te studia i później rzeczywiście odniosły taki sukces, jaki wam obiecywano?
Nie.
A poznałaś wiele osób?
Poznałam.
I każdy jest rozczarowany?
Mhm.